A możesz więcej BOBLOS?
A będzie więcej BOBLOS?
A możesz więcej BOBLOS?
Cud na sto procent. A może więcej BOBLOS?
Fajne, ale kiedy BOBLOS?
Nie może więcej BOBLOS.
A może więcej BOBLOS? Więcej BOBLOS?
Kiedy BOBLOS premiera? Może więcej BOBLOS?
Kiedy BOBLOS?
Jaja mnie bolą pomocy.
Five Nights at Freddy's. Is this what you wanna be? Five Nights at Freddy's. Idziemy, kurde, Doors dwa. Dajcie mi skok w tej grze. Cholera. Jezu, mi się podoba w Roblox, Roblox ciśnienie. To, że mogę podejść do takich drzwi na przykład i przez to, jak jest zrobiona kamera, to mogę... Zbieramy klasyfikowane dokumenty, aby potem sprzedać je na eBayu, albo na innym takim Allegro czy O L X. Ewentualnie jak nie zadziała, to zawsze zostaje nam AliExpress. Klasyfikowane dokumenty w postaci pendrive.
Mmm, dobre.
A teraz przyznaj ta się, ile, ile ludzi tak naprawdę myślało, że zrobię Roblox? A? Tak myślałem. Zero. O kurwa, jak tu ciemno. Tak to jest, jak się kuźwa nie praci, nie, nie praci. Nie piraci prądu. Tak to jest, jak się nie piraci prądu. Słyszycie? Siema. Się dobrze czujesz? Przynieść ci wody trochę? Kto? Wiesz co, ciu, lecę do drzwi. O! Pięknie. Wreszcie coś widzę. Pierdoliło. Gdzie iść? Ty, panie! A! A więc to jest fake. Przejrzałem tą grę, ja już wiem wszystko. Au! Pamać. Ach, kocham ciemne pomieszczenia. Mój ulubiony typ pomieszczeń. Jasny gwint, ej, panie. Wiecie, co jeszcze bardziej lubię niż ciemne pomieszczenia? Ciemne kurwa wenty. Hehe, jestem lepszy. Aha. Nie zesraj się. To są chyba dobre drzwi, bo to jeszcze nie... Nie zrobię... Poszukuję... Kto tam się strzela? Tylko znowu jest kurwa ciemno! Czerwone. Tak powinno być. Proszę pana, znalazłem pracę. Pierdzidym. <clears throat> dwadzieścia pięć.
Tylko się nie... Kurwa, słyszę kroki. Może to moje kroki się tak glitchują. Kurwa, przestraszyłem się. Kurwa, światłów się przestraszyłem. No znowu trzy kroki z sobą, weźcie się tym tego i tamtego. Odpierdolcie się. I'm at max capacity. To weź do drugiej kieszeni schowaj, a nie. Co? A, underwater level. Dobra.
Wanna see something funny?
Nie bardzo. Ej!
Quit being a coward!
Aha! Kurwa, znalazł się podruba Gabriel Ultra Kill. Machine! I do not have daddy issues! I am Papa's special fucking boy!
Getting serious now.
No nie? Tak! Chcę tu kurwa wygrać! Chcę pokazać ci, Gabriel, super zabójstwo. <laughs> Gabryś mega śmierć. <laughs> No wiesz, jak już coś kupuję, to chociaż kupię chyba z sensem, nie? Aha! Pierdol się, Gabryś. Żebyś miał poduszkę z obu stron ciepłą w lato. Co to jest? Blacklight. Fajnie. To dajesz mi i latarkę, i blacklight? Oż ty kurde. No ty... Aha, aha, taka gra właśnie. Taka gra właśnie. Ja pierdzielę. I po co ja tu się staram w ogóle? Za każdym razem jak teraz będę otwierał drzwi, to po prostu będę tak go. Bo to będzie wyglądać, jakbym głową otworzył, wydupił w drzwi i się otworzył. No kurwa mać. No i teraz gra się będzie z nim śmiać i będzie mi dawać latarki w każdej kurwa szafce przecież. No bo to, o, teraz ty serious, teraz to serious sam jesteś, to teraz kurde dam ci te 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 kurwa. Blum, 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 blum. Ból, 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 ból. Wreszcie coś widzę. Wreszcie mogę podziwiać widoki tej pięknej mapy. Czy coś. Myślę, zaraz okaże, że o, nie ma z baterii. Daliśmy ci latarki, ale nie baterię. <laughs> Dobra, szybciej, im, im szybciej, tym dalej. Ach tak, Minecraft Cave Sounds. Kryształ secure. Let's go. Ej, czy po prostu nie wpierdol się w wodę, dobra.
Tak lepiej. Chyba tak. Plum, plum, plum. Ja ci mówię, ja nie znajdę nigdy baterii, bo teraz mi dali pięć latarek, to ja teraz nie znajdę ani jednej baterii. Bo się śmieją ze mnie deweloperzy, kurde, Roblox ciśnienie. Nie wiadomo się, że jestem pod wodą, to jak chuj zaraz coś zrobi. No, no właśnie. Baterie! O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Pocałuj się w dupę. Są dwa będą? Nie. Jak cześć, witajcie, z tej strony Monti Montero Monterowicz. Dzisiaj zagram sobie w Roblox ciśnienie. Przechodzisz przez opuszczoną placówkę, w której roi się od potworów. Jesteś wypełniony determinacją i gównem w spodniach. Pendrive! Drive to jak ten, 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 ten film z Ryszardem Gosławem. Ok. Mogę wyjść i pierdolnąć tą minę, żeby się ten, tego? Ja tu coś widzę przede mną. To kurwa jest. Um. Okej. <laughs> Okay. Mam nadzieję, że zaraz za mną nie pobiegnie. Się zesram. O kurwa. Um. Musi być na to jakaś fobia, pra- Musi być na to jakaś fobia, prawda? Bo... Um, mogę taką mieć. Um, e, pozwólcie, że ja sobie po prostu pójdę. Ale by ciary przeszły. Uuu! Puzzle! Dobra. Zobaczmy, to jest tak, tak, nie, tak. Nie, to będzie tak, to będzie tak, będzie tak, będzie tak, będzie tak, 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 tak. Nie, <clears throat> nie, to musi być odtąd, czyli to musi być tak, o, czyli to musiałoby być tak, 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 ale jak to kurwa podłączyć, chyba że? Puzzle! Dobra, da to jakoś podłączyć, czekaj. There we go.
O, haraż! Dwa razy? Kurwa. Okej. Prawie umarłem. Ciekawe, co będzie na poziomie pięćdziesiątym. Jak do niego dojdę w ogóle. Wow. Okay, to wygląda nawet fajnie. To wygląda nawet kinda cool. Ja się spierdolę zaraz do lawy, prawda? Wygląda dosyć ładnie, ale boli oczy. Shaderki to jednak fajne do tej gry dali. Spokojnie, panowie, to po prostu mi zaburczało wyżył. Prawie umarłem. Czy jeżeli powiem, że nie podobają mi się te dźwięki w tle, to to uwierzycie? Bo nie podobają mi się. Kocham długie, ciemne korytarze, wcale nie. czterdzieści siedem.
Hey, friend, over here.
Where? No nie ufam ci, gościu, ale niechaj będzie. Tak bardzo ci nie ufam.
Welcome, welcome.
O!
Don't be afraid, I'm not gonna hurt you, despite what you have seen, heard, and or been told. My name is Sebastian, your only friend.
Tak samo mi powiedział pewien kwiatek w pewnej grze i potem się okazało, że nie był moim przyjacielem.
If I'm correct, your supervisors have told you.
Ej, w sumie wygląda dosyć ładnie. Czas zobaczyć Rule trzydzieści cztery. Jeszcze jedno. Dzięki wielkie. Ale tak to się nie śmiej, <laughs> bo teraz ci... <laughs> teraz ci nie ufam. O! Room pięćdziesiąt, który no jest w sumie zwykłym pomieszczeniem, spodziewałem się, że będzie coś więcej. Ej, panie, kuźwa. To jest chyba dobry. Nie, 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 nie. Shut up. No patrz, są dwa działka. Tehehe. Co to? Jest jakaś broń? Mogę kogoś zastrzelić w tej grze? Co to jest? Jakiś flash beacon, co jest? Five Nights at Freddy's Sister Location. sześćdziesiąt jeden, sześćdziesiąt dwa. Aha, okej. Okay. No dobra.
Do me a favor.
Mhm.
Don't make my effort getting you this be for naught.
Przepraszam, bo... Och, Sebastianie, nadchodzę. Jak znajdę jakiegoś potworka, to zobaczę, czy coś się stanie, czy jak sobie... The Steelbreaker will crush you. I will crush your mother. O, bateria. Siekiera, motyka i też bateria. Siekiera, motyka i też bateria. Sebastianie, nadchodzę! Tu, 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 tu. Tu, O jasny chuj. Sebastianie, nadchodzę. Jestem blisko, daj mi chwilę. Do widzenia. Sebastianku, dam ci tyle klasyfikowanych informacji, że cały rząd by mnie ścigał. Ale to nic. Ja tam lubię być ściganym przez rząd. Na przykład teraz jestem poszukiwany w trzydziestu dwóch krajach. Świ- Kurwa mać, podwójne, ej, kurwa, Ten chuj teraz będzie pojawiał pewnie co pięć pokoi. Kupę mi się chce. Nie wiem, ale podoba mi się ta gra. Komputerowa. Wyłączaj komputer i do spania. Nie znoszę cię. Kurwa mać, no. Ciebie też nie znoszę. Nie rozumiem. Ostatnio umiem mówić. Apteczka. Te, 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 te. Teraz usłyszałem. U, dwa. Dobra, ale muszę szybko dotrzeć do pana Sebastiana. Mi się kończy soczek i soczko wkłady. Co? Eee.
Seems like you're gonna be sleeping with the fishes.
Ha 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 ha. Pam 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 pam.